K1 Pro Am, waga minus 71 kg. Adrian Lesiński, Tajfun Legionowo kontra Michał Starosta, Aligatores Warszawa. Zapowiada się ciekawa walka. Adrian Lesiński, Tajfun Legionowo.
Ring wolny, runda pierwsza.
Doświadczony fighter z bilansem 20 wygranych i 10 przegranych. Kontra Michał Starosta, wyróżniający się zawodnik z klubu Aligatores Warszawa. No i fajnie zaczęli, twardo zawodnicy już. Walka w formule K1 Pro Am, także dalej już walczymy bez kasków. Miękkie ochraniacze na piszczele, także te ciosy mocno już ważą. Tutaj każdy błąd może zakończyć się nokautem. No i panowie zaczęli twardo. Luźna praca na nogach po obu stronach. O, przycelował na wątrobę teraz. Adrian Lesiński, podopieczny trenera Szczepaniuka z Legionowa. Trenera kadry Polski juniorów. Także umiejętności na pewno wyniósł z klubu bardzo wysokie. No, Adrian Lesiński fajnie, podwójna garda, czeka, wypatruje, co tam się może wydarzyć, gdzie trafić, gdzie szukać ciosów. No i
Zakończyła się pierwsza runda pojedynku już z karty głównej.
twarda walka, typowy K1, to co kibicom podoba się najbardziej.
Formuła K1 Pro Am, czyli widzą Państwo bez kasków. Walczą zawodnicy w wadze do 71 kg.
No chyba Adrian Lesiński dał z siebie troszeczkę więcej w tej rundzie.
Niebieski narożnik, tutaj mamy Adriana Lesińskiego, 186 cm wzrostu, waży 71 kg.
Ale już ciężko oddycha Adrian.
Reprezentuje Tajfun Legionowo,
Tak, tak, tak.
Adrian już ciężko oddycha.
doświadczony fighter. 20 wygranych pojedynków, 10 przegranych.
Zobaczymy, jak Michał rozłożył sobie tą energię.
Reprezentant Polski w low kick, multimedalista Mistrzostw Polski z wielkim doświadczeniem na ringu amatorskim. Michał Starosta, czerwony narożnik, 177 cm, waga 71 kg.
Ale widzę, że Michał normalnie oddycha, więc nie jest zmęczony.
Aligator z Warszawa, młody, ambitny, wyróżniający się zawodnik, wchodzi
Jeszcze dwie rundy przed nami.
Przed nami druga runda.
do ringu z mniejszym doświadczeniem, ale ma wielką pasję i determinację. Przed nami już za chwilę kolejne starcie. Ring wolny, runda druga.
Fajny styl obu panów, taki typowy pod twarde formuły. Adrian Lesiński.
Ale ładnie tak.
Ale! Nie będzie chyba liczenia. Ale! Chodzi tym prawym Starosta.
Zebrał teraz, ale bardzo.
Ładnie po uniku Starosta. Walka na wysokim poziomie naprawdę.
O, weszło teraz na korpus.
No Lesiński próbuje, próbuje, celuje na ten korpus.
Fajna zmyłka ze strony Michała. Fajnie szachuje. Też mimo tego, że twardo wchodzi, również potrafi zaszachować właśnie technicznie Michał. Poluje, poluje, poluje Adrian, poluje. O, ale teraz weszło, weszło, tak jest, weszło.
Ale teraz pięknie. Przepuścił hak, sierp. No odgryza się.
Bardzo ładna, bardzo ładna kombinacja. Boks, nogi. Oj, teraz zbiera niepotrzebnie, niepotrzebnie. Puścił ręce.
Lesiński celuje na tą wątróbkę. A może coś wejdzie. Trener Szczepaniuk pogania swojego zawodnika, żeby bardziej ofensywnie wchodził. Ach! Cały czas ta wątróbka u Lesińskiego jest.
Bardzo, bardzo fajnie zaraz. Tak jest, bardzo fajnie Michał kopie te dolne, poniżej kolana, poniżej kolana te low kicki.
Tak jest. Najbardziej bolesne low kicki.
Powiem ci, że gdyby nie ochraniacze, to mogłoby
Mogło być ciekawie.
Zakończyła się druga runda, jest silna ekipa dopingująca Adriana Lesińskiego, Tajfun Legionowo.
się odznaczyć, te low kicki, ponieważ to jest chyba najmniej obijana
Pokażcie się, mocny doping!
Tak.
część nogi.
Tak, to się zgadza. Zawodnicy, zwłaszcza w K1, kopią w te przyczepy.
Adrian Lesiński, Michał Starosta.
Tam, gdzie najbardziej boli. Po to, żeby osłabić przeciwnika. No i doping na rokicowskiej hali.
Ale Michał Starosta ma tutaj kibiców. Kto głośniejszy?
Mimo tego,
Tajfun Legionowa czy Aligator z Warszawa?
że chłopaki są jeden z Aligatores, drugi z Legionowa, to poprzywozili tutaj kibiców ze sobą.
Czyli na pewno mają plusy u organizatora gali.
Tak, tak.
A już za chwilę, proszę Państwa, decydujące starcie w tym pojedynku. Zróbcie hałas, wielkie brawa, proszę Państwa. Adrian Lesiński, niebieski narożnik i w czerwonym Michał Starosta. Ring wolny, runda trzecia, ostatnia.
No i trzecia decydująca runda, zobaczymy. Poluje, poluje, poluje. Michał tym hakiem.
No Michał widać, że skupił się na tych ciosach krótkich, haczyki, krótkie sierpy. Fajnie ułożony Adrian Lesiński, widać to doświadczenie z ringów amatorskich.
Sporo doświadczony jest Adrian. 30 walk za sobą już.
Tak, reprezentant Polski low kick. Także to o czym świadczy.
Oj, teraz podwójne na korpus.
No, ale fajne przepuszczenia, uniki Michała Starosty i ponowienie po uniku. Ponawia Starosta tą akcję, unik, hak, sierp. A, widać, że mu to się spodobało. Haczyk, sierp, haczyk, sierp cały czas wchodzi. I znowu. A i teraz wewnętrzny low kick.
Ale widać ten styl jeszcze właśnie z amatorskiego K1.
Tak, zgadza się, dokładnie.
<coughs> Kombinacje, tak.
Tak. Ale cała runda mocno obijają się nasi tutaj bohaterowie dzisiejszego wieczoru. Nie ma mowy na odpuszczanie.
Do końca, do końca. Bardzo fajna walka.
Tak jest.
Kolejna. Sądzę, że takie właśnie walki do końca mogą cieszyć oczy widzów.
Brawa, proszę Państwa, dla obydwu zawodników. Za chwilę werdykt, a do oktagonu zapraszam osoby, które będą
Widać, dali z siebie absolutnie wszystko.
Młoda krew i drzemie.
wręczać nagrody.
<laughs>
Przedstawiciele firm Ila, Ilona Polkowska oraz firma My Catering.
Dokładnie tak.
Ila, Ilona Polkowska oraz My Catering.
Piękne hostessy będą wręczać nagrody teraz. Coś dla męskiej publiczności.
No mieli panowie by się do czego przytulić. <laughs>
Tak jest.
Czas na werdykt. Za nami pierwsza walka z karty głównej. Drodzy Państwo, poprzednie trzy walki, jak dobrze pamiętamy, kończyły się werdyktem jednogłośnym. Teraz jest werdykt niejednogłośny. Stosunkiem głosów 2 do 1. Ten pojedynek wygrywa
No czyli doświadczenie w ringach amatorskich wzięło górę.
Adrian Lesiński.
Adrian Lesiński wygrywa ten pojedynek.
Adrian Lesiński 2 do 1 wygrywa z Michałem Starostą pojedynek w formule K1 Pro Am.
Ale trzeba przyznać, Michał Starosta pokazał, co to znaczy prawdziwe K1 również.
Respekt, szacunek chłopaku.
Prawdziwy sport, to się ceni.
Ale powiem ci, że werdykt
No też byłem właśnie ciekawy.
kontrowersyjny.
Ciekawy byłem bardzo werdyktu.
W imieniu firmy Ila Ilona Polkowska i Majka Tering zostaną wręczone teraz nagrody dla zawodników.
Podopieczny trenera Szczepaniuka.